Tętnicze nadciśnienie płucne jest chorobą rzadką, czyli taką chorobą, która do, dotyka niewielką grupę pacjentów w, w społeczeństwie. Często to jest promil, często to jest odsetek promila, ale dla każdego z tych pacjentów tętnicze nadciśnienie płucne to jest sto procent ich życia, a może nawet sto pięćdziesiąt albo dwieście procent ich życia, bo cho-, bo razem z pacjentami cierpią też najbliżsi, cierpią ich, ich opiekunowie. W Polsce choruje na tętnicze nadciśnienie płucne pomiędzy tysiąc pięćset a dwa tysiące osób. To, to nie jest dużo, ale jest to choroba bardzo ciężka, prowadząca do niewydolności serca, wymagająca bardzo intensywnego, zaawansowanego leczenia, które powinno być prowadzone w ośrodkach, które są powołane do, do tego typu opieki. Nadciśnienie płucne to nie jest jedna choroba, to jest pewien zestaw, e, problemów, które prowadzą do tego, że krew przez płuca nie może swobodnie przepłynąć. A jak krew nie może przez płuca swobodnie przepłynąć, to z jednej strony nie może tam nabrać tyle tlenu, ile organizm potrzebuje, a z drugiej strony serce, które musi pompować krew przez płuca, a dokładnie jest to prawa komora serca, musi pracować pod większym obciążeniem. W związku z tym pompuje, e, krew pod wyższym ciśnieniem i dopóki ten system jest w jakiejś równowadze, to pacjenci nie czują objawów albo czują te objawy przy dużych wysiłkach, a wraz z postępem choroby i z postępem niewydolności prawej komory serca objawy są widoczne przy coraz mniejszych wysiłkach. Diagnoza tętniczego nadciśnienia płucnego jest często stawiana do dwa do trzech lat po wystąpieniu pierwszych objawów. To jest problem, który zgłaszają pacjenci, który widzi, który widzimy my jako lekarze. Jest to problem, który występuje na całym świecie. Przyczyną jest, y, między innymi to, że objawy na początku są bardzo niecharakterystyczne, bo jeśli mamy duszność przy wbiegnięciu na trzecie czy czwarte piętro, to kto, e, ze zdrowych osób, e, nie czuje, nie czuje zadyszki przy tak dużym wysiłku. Pacjenci też to czują, ale na początku, e, przypisują to, e, m, roztrenowaniu, tym, że trochę kilogramów przy-, przybyło, tym, że, e, że prowadzę bardziej osiadły tryb życia, a potem te objawy, m, postępują. I dopiero wtedy pacjenci zgłaszają się do lekarza. I to jest pierwsza część tego opóźnienia. A druga część opóźnienia w rozpoznaniu już jest po stronie, e, pracowników ochrony zdrowia, bo na początku lekarze rodzinni, e, próbują diagnozować tych pacjentów w kierunku innych chorób, takich jak astma, niewydolność serca, niedokrwistość, czasem zaburzenia nerwicowe. E, I dopiero potem przychodzi myśl, że to może być nadciśnienie płucne i stąd to rozpoznanie jest stawiane z dużym opóźnieniem. Tętnicze nadciśnienie płucne klasycznie to była choroba młodych kobiet.
E, chorowały kobiety w proporcji dwa do jednego w stosunku do mężczyzn, a średni wiek, e, chorującej osoby w momencie rozpoznania to było około czterdziestu lat. Teraz widzimy pewną zmianę, em, fenotypową i widzimy coraz więcej osób starszych, e, chorujących na nadciśnienie płucne. Często jest to nadciśnienie płucne związane z niewydolnością serca czy z jakąś, e, nie do końca określoną chorobą płuc, em, ale często jest to tętnicze nadciśnienie płucne i, i już nie dziwi diagnoza, e, idiopatycznego czy dawniej pierwotnego nadciśnienia płucnego u osoby, która ma sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt lat. W Polsce Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia, e, refunduje leczenie tętniczego nadciśnienia płucnego w ramach jednego programu lekowego, gdzie jest obecny szereg substancji, e, i można powiedzieć, że porównując się z krajami europejskimi, już nie tylko środkowej czy wschodniej Europy, ale z całą Europą, dostęp polskich pacjentów do leków na tętnicze nadciśnienie płucne jest dobry, a można powiedzieć nawet, że bardzo dobry. Jeśli chodzi o pojedyncze leki, to właściwie mamy wszystkie, które, których potrzebujemy. Natomiast, e, jeśli chodzi o pewne kombinacje leków, to tutaj może przydałaby się trochę większa elastyczność. Oczywiście ciągle pojawiają się nowe leki. Em, jeden z nich jest akurat w, mm, procesie, e, negocjacji refundacyjnych. To jest lek o nazwie sotatercept, lek zupełnie nowej generacji, jeśli chodzi o tętnicze nadciśnienie płucne i trzymamy mocno kciuki, żeby te negocjacje pomiędzy podmiotem odpowiedzialnym a Ministerstwem Zdrowia, N F Z-em skończyły się sukcesem, bo tego leku polscy pacjenci potrzebują. Wprowadzenie sotaterceptu jako dodatku do, em, obecnie dostępnych możliwości leczenia tętniczego nadciśnienia płucnego, e, zgodnie z wiedzą, którą mamy z badań, które były przeprowadzone, e, z tym lekiem, powinno przełożyć się na poprawę jakości życia, na poprawę wydolności fizycznej, na zmniejszenie, e, liczby hospitalizacji wynikających z dekompensacji niewydolności serca. No i finalnie mamy nadzieję, że przełoży się to na dłuższe życie tych pacjentów, e, ale również prawdopodobnie przełoży się na mniej, konieczność, mniejszą, mniejszą częstość wykonywania transplantacji płuc w tętniczym nadciśnieniu płucnym.